Ta historia brzmi jak bajka, ale wydarzyła się naprawdę. Wśród milionów żołnierzy, którzy walczyli w II wojnie światowej, był jeden wyjątkowy. Oficjalnie włączony w szeregi polskiej armii, uczestnik bitwy, bohater. I był on niedźwiedziem. Jego historia zaczyna się w Iranie, gdzie grupa polskich żołnierzy po wyczerpującej drodze z sowieckich łagrów natknęła się na to, co miało na zawsze zmienić ich życie. Mały, osierocony niedźwiadek brunatny, wyczerpany i ledwo żywy. To, co wydarzyło się później, to opowieść o nadziei, miłości i niezwykłej więzi, która może narodzić się nawet w najtrudniejszych czasach. Był rok 1942. Żołnierze 22. Kompanii Zaopatrywania Artylerii, idąc wzdłuż drogi, znaleźli małego misia. Był tak mały i słaby, że nie byli w stanie zostawić go na pastwę losu. Podjęli jedną z najdziwniejszych decyzji w historii armii. Adoptowali go. Nazwali go Wojtek, co oznacza wesoły wojownik, i to imię miało stać się jego przeznaczeniem. Wojtek szybko stał się maskotką, a potem pełnoprawnym członkiem kompanii. Spał z żołnierzami, jeździł w ciężarówkach i uczył się ludzkich zachowań. Był niesamowicie łagodny i ciekawski, a jego ulubionym przysmakiem było piwo, które potrafił pić prosto z butelki. Stał się nie tylko rozrywką, ale też symbolem nadziei i normalności w nieludzkich warunkach wojny. Kiedy armia przygotowywała się do walki we Włoszech, pojawił się problem. Aby dostać się na statek, trzeba było być oficjalnie żołnierzem. Polacy nie chcieli zostawić swojego przyjaciela. Tak więc Wojtek został wcielony do armii i otrzymał własną książeczkę wojskową oraz numer żołnierski. Jego ranga? Kapral. Szczytem jego wojskowej kariery była bitwa pod Monte Cassino. Walcząc w ekstremalnych warunkach, Polacy potrzebowali każdej pary rąk lub łap. Pod ostrzałem artylerii żołnierze obserwowali, jak niedźwiedź z pełną świadomością naśladował ich ruchy, nosząc ciężkie, ważące ponad 50 kg skrzynie z amunicją. Bez narzekania Wojtek nigdy nie upuścił ani jednej skrzynki. Jego odwaga i siła były inspiracją. Na cześć jego bohaterstwa 22. Kompania przyjęła jego podobiznę jako oficjalny emblemat noszony na ramionach. Po wojnie Wojtek został przetransportowany do Szkocji, gdzie miał spędzić resztę życia w zoo. Choć już nie był na froncie, nigdy nie zapomniał swoich przyjaciół. Kiedy weterani przychodzili go odwiedzać, natychmiast ich rozpoznawał, machając łapą na powitanie, tak jak kiedyś.
Wojtek zmarł w 1963 roku, ale jego historia żyje. Jest symbolem siły ducha, przyjaźni i polskiej nieugiętości. Pomniki na całym świecie, od Krakowa po Edynburg, upamiętniają jego niesamowite życie, które dowodzi, że w najcięższych czasach można znaleźć bohaterów w najbardziej nieoczekiwanych formach. Mam nadzieję, że ta historia była dla ciebie tak fascynująca, jak dla nas. Co myślisz? Daj znać w komentarzu, czy to najbardziej niesamowita opowieść, jaką usłyszałeś. Jeśli podobał ci się ten film, zostaw łapkę w górę. A jeśli chcesz więcej takich historii, pomyśl o dołączeniu do społeczności Szybkiej Wiedzy.